Szanowni nauczyciele, drogie koleżanki i koledzy. Wszystko to, o czym będziemy dzisiaj mówili, zaczęło się bardzo dawno temu.
Otóż przed laty jakiś były uczeń wpadł na pomysł, aby uczcić wysiłek pedagogów szkolnych, którzy włożyli tyle trudu w jego edukację.
W ten oto sposób powstało święto, Dzień Edukacji Narodowej, zwane popularnie Dniem Nauczyciela. My uczniowie bardzo lubimy to święto, bo trudno wymagać od świętujących nauczycieli, aby tego dnia prowadzili lekcje.
Aby uświetnić tegoroczny Dzień Edukacji Narodowej, postanowiliśmy na wzór Amerykańskiej Akademii Filmowej przyznać i wręczyć Oscary.
Otwieramy wielką galę nauczycielskich Oscarów. Za chwilę kategoria pierwsza. Potomkowie Szekspira.
Co prawda Szekspira od dawna nie ma wśród nas, jednak z pewnością jego talent drzemie w duszy niejednego z nauczycieli. W związku z tym jury postanowiło przyznać Oscara w kategorii Potomkowie Szekspira. Tę nagrodę wręczymy pani Dorocie Andrasik. Zapraszamy do nas!
Za sprawą pewnej sympatycznej osoby gimnazjum często zmieniało się w galerię malarstwa. Nasze prace zachwycały, szokowały, zadziwiały. Poznajmy zatem wyróżnionego w kategorii Karpacki Picasso. Ten tytuł otrzymuje pan Jan Musielski.
Jak wiadomo, śpiewać każdy może. Trochę lepiej bądź trochę gorzej, lecz dzisiaj jest wśród nas ktoś, Kto niewątpliwie zasłużył na miano Złotego Słowika i naszego kolejnego Oscara. Zapraszamy panią Małgorzatę Marciniak!
Nie jest tajemnicą, że dusza artystyczna to nie wszystko. Liczy się też ciało. Pewnie w tym momencie pobudziłam męską wyobraźnię, ale nic z tego, panowie, bowiem chodzi tylko o najlepszego w gronie pedagogicznym sportowca. Sportsman. Nauczyciel najbardziej wysportowany i próbujący ukształtować nasze sylwetki. Pan Krzysztof Taciak!
Ja wiem, że organizatorzy nie przewidzieli kilku słów, ale ja serdecznie dziękuję. Jestem wyróżniony i wzruszony. Chciałbym podziękować mojej mamie, mojemu tacie.
Nie moglibyśmy zapomnieć również o naszych wspaniałych sportowcach płci pięknej. Przyszedł więc czas na kandydatkę zasługującą na miano Sportswoman. Idealna sylwetka, długie nogi, ani grama tłuszczu i marzenia o uczniach, mistrzach sportu. Zapraszamy panią Ewę Włodygę! Śmiech to zdrowie. Ta dewiza powinna towarzyszyć nam na co dzień. Na szczęście i w naszej szkole są nauczyciele, którym bez względu na czas, miejsce i okoliczności zawsze dopisuje humor. To pozwala także nam zachować pogodę ducha nawet w najtrudniejszych chwilach. Jednego spośród nich nagradzamy Oscarem, Żartowniś Roku. Otrzymuje go pani Anna Cierkanowiecka!
Precyzyjne przekazywanie wiadomości przez wykładowcę to podstawa dobrej edukacji. W naszej szkole każdy nauczyciel potrafi to robić, ale są tacy, którzy robią to w sposób szczególnie skuteczny. Takiego nauczyciela honorujemy tytułem Złoty Wykładowca. Ten tytuł otrzymuje ksiądz Michał Bobok!
Co dzień napotykamy na swojej drodze większe bądź mniejsze problemy. Niektórzy nauczyciele potrafią swoim postępowaniem rozładować napiętą sytuację i powodują, że świat staje się znośniejszy. Takiego nauczyciela honorujemy Oscarem Pomocna Dłoń. Zapraszamy do nas panią Dorotę Żywczyńską!
Uśmiech zdobi człowieka i jest bardzo potrzebny w życiu. Pozwala zachować twórczy optymizm i pogodę ducha. W dodatku nic nie kosztuje. Nauczyciela, któremu uśmiech stale towarzyszy w codziennej pracy, nagradzamy Oscarem Gorący Uśmiech. Prosimy do nas panią Karolinę Stanisławską.
Podejmując pracę w nowej szkole, postaram się działać z jak największą korzyścią dla uczniów. Mam nadzieję, że będę przyjacielem moich wychowanków. Taką obietnicę może złożyć nauczyciel wchodzący w progi nowej szkoły. Jeśli to, o czym myśli, uda mu się zrealizować, otrzyma Oscara za debiut roku. Dziś mamy zaszczyt wręczyć ten tytuł pani Annie Szpałek. Gratulujemy!
W szkole nie jest łatwo. Wymagania, oczekiwania, zasady i stres. Dobrze, że są osoby, które starają się nas zrozumieć i dać nam odrobinę swobody, patrząc na nasze potknięcia przez palce. Oscara w kategorii z przymrużeniem oka otrzymuje pan Krzysztof Wolski!
Cierpliwość jest codzienną formą miłości. Cierpliwość i opanowanie pozwalają zachować właściwą perspektywę. Tą myślą Richarda Carlsa kieruje się w swojej pracy pani Beata Goryluk. Otrzymuje więc od nas Oscara Siła Spokoju!
Generator akustyczny, nie posiadający elementów ruchomych, zamieniający energię strumienia gazu lub cieczy w energię drgań akustycznych to gwizdek. Mistrzem w używaniu tego instrumentu w naszej szkole jest pani Roma Zachariasiewicz. Pani Roma otrzymuje Oscara Złoty Gwizdek. A teraz przed Państwem uczeń Mateusz Sochowicz.
Dobra, cicho! Kto majzę lubi? Kto majzę lubi, ten się nie zgubi. Twarda sztuka, nikt go nie oszuka. A kto nie zna mnożenia tabliczki, ten weźmie wycisk od matematyczki.
Oscara za umiejętność przedstawiania w zabawny sposób trudnych zagadnień. Sówkę łamigłówkę otrzymuje pani Danuta Bochniarz.
A nasza pani od biologii dba, abyśmy wszyscy nawet po wielu, wielu latach zrozumieli ewolucję świata.
Za cierpliwość i dawanie kolejnych szans Oscar. Szansa na sukces. Otrzymuje go pani Elżbieta Winkiel.
W szkole mamy wiele różnych przedmiotów. Jedne są łatwiejsze, a Inne trudniejsze.
Fizyka bardzo męczy nas, lecz nauczyciel wierzy w nas i wycieczki zapowiada.
Za optymizm i ciągłą wiarę w nas Oscara Wieczna Optymistka otrzymuje pani Danuta Lisowska.
A teraz ten styl, ta sylwetka, ta uroda. Popularne przysłowie mówi, jak cię widzą, tak cię piszą. Dlatego i my postanowiliśmy nagrodzić najbardziej szykowną i elegancką nauczycielkę Oscarem Złote Lusterko. Ten tytuł otrzymuje pani Patrycja Krawczyk.
Przyszedł także czas na docenienie tych, którzy przez lata pracowali na rzecz samorządu szkolnego. Mówiąc potocznie, odwalali czarną robotę. Zapraszamy do nas na scenę panią Beatę Osadcę, która otrzymuje Oscara w kategorii Społecznik Roku 2010.
Są wśród nas nauczyciele, którzy przekazują wiadomości głosem bardzo donośnym. Mają znakomity posłuch i dzięki temu informacje łatwo docierają do naszych szarych komórek.
Nauczyciela, którego słychać wszędzie. Postanowiliśmy uhonorować Oscarem Mikrofon Roku. Zapraszamy do nas panią dyrektor Marię Super!